Cześć wszystkim. Mam tu taką lampkę do robienia paznokci, czyli manicure, mm, którą stworzyłem żonie. Mm, Lampka ma kolorowy wyświetlacz, jeden przecinek czterdzieści cztery cala, w tych samych proporcjach względem długość do szerokość, czyli jest kwadratowy. I teraz tak, lampka ma power L E D zamontowane aż czternaście trzy watowych, czyli mocy powinno wystarczyć. Moc możemy sobie regulować, ale zaraz do tego przejdziemy. Zacznijmy od ostatniego przycisku. Ostatni przycisk jest do obracania wyświetlacza. Myślę, że taka funkcja będzie pomocna manikirzystce, jeżeli siedzi tyłem do lampy i obsługuje klientka, klienta, albo tam klientkę raczej. I teraz tak, wejdźmy sobie do czasy. Do każdego przycisku można sobie ustawić czas, a oprócz tego czas czwarty i czas piąty odpowiada dłuższemu przytrzymaniu przycisku drugiego i trzeciego. Czyli teraz mam czas pierwszy ustawiony na dwadzieścia sekund. Zmniejszmy go, jak będę dłużej trzymać, to szybciej mi zjedzie. Zmniejszmy go na, na pięć sekund. O. A ostatni czas zaznaczmy i zwiększmy go. O. Nawet kot przyszedł oglądać lampę. <laughs> O. Czyli jak przytrzymię, przytrzymię przycisk dłużej, to lampa się zaczyna rozpędzać, to znaczy czas jego zwiększanie i już leci. Nie? Odznaczam Enterem, naciskam parę sekund Enter dłużej. Jak dłużej przytrzymię Enter, to jest Escape, wyjście z danego podmenu. Moc lampy. Moc jest ustawiona na sto, dajmy ją gdzieś tak, o, na tyle, o, dziewięćdziesiąt dwa procent. I możemy sobie zapisać wszystkie ustawienia, że po każdym załączeniu lampy nie, nie trzeba będzie ich ustawiać na nowo. Moc, y, mamy tutaj jeszcze opcję dźwięk, czyli możemy go załączyć lub wyłączyć. Na razie to zostawimy załączony, czyli wychodzimy. Przechodzimy do trybu praca. No teraz nacisłem przycisk pierwszy, czyli jak nacisnę znowu, znowu o, Aż kot mi się tu łasi na ten pipek. Idź no. <laughs> Także naciś-, naciśnijmy go jeszcze raz, ten przycisk. O, pięć sekund. I każde zakończenie pracy lampy jest sygnalizowane y, dźwiękiem. Na ten pierwszy czas y, działa czujnik włożenia ręki do lampy, czyli jak włożę, mam te pięć sekund ustawione. I znowu włożę. Mam te pięć sekund. Jeżeli ten czas ustawię na jedną sekundę lub zero, to wyłączę po prostu czujnik włożenia e, dłoni do lampy i wtedy no po prostu L E D y się nie zaświecą. Nie będą działać na czujnik. Tutaj widzimy, że możemy sobie obracać jeszcze ten wyświetlacz. Wyjdźmy z tego podmenu. Na innych przyciskach, o, to co mówiłem na trzecim. A jak przytrzymam go dłużej, to to jest ten czas, co ustawiliśmy. Tutaj lampa jedzie do dołu, aż się wyłączy. Dobra, jeszcze jedna sprawa. Wyłączmy sobie ten dźwięk. Bo mojego kotka to denerwuje. Zapiszmy ustawienia. I wejdźmy sobie tu. O, nie ma dźwięku. Ale jedną rzecz chciałem pokazać. Zamontowałem tutaj jeszcze w tej lampie dodatkową L E D z tyłu lampy, żeby manikirzystka wiedziała, kiedy lampa działa. Czyli zróbmy to tak, o, tak będzie lepiej widać. Naciskam sobie Enter, załącza się lampa, L E D świeci. O. Oprócz tego, tak jak mówiłem, można sobie obracać wyświetlacz. No, myślę, że to by było wszystko. Cała elektronika, czyli cały, cały program jest oparty na procesorze, na mikrokontrolerze z rodziny A R M. Ta elektronika jest właściwie mojej konstrukcji. Program tak samo. No i obudowa tak samo. Obudowa drukowana na drukarce trzy D. Także będę wdzięczny w komentarzach, co sądzicie o tej lampie, czy wam się podoba, czy nie podoba.
Jeżeli będzie Wam się podobać, to może zrobię jeszcze z żoną kolejny filmik, jak już robi w praktyce te paznokcie na tej lampie. No i mam jeszcze taką zbudowaną stację manicure z siedmiocalowym wyświetlaczem, to też Wam pokażę na filmie wtedy. Także y, komentujcie i, i pisz, piszcie, czy Wam się podoba, czy nie. Szczególnie będę wdzięczny za opinię pań, które wykonują e, klientkom albo sobie manicure. To trzymajcie się, cześć.